Jak ustalić podstawę wynagrodzenia i zasiłku chorobowego? To proste, wystarczy zrobić 9 kroków. Krok pierwszy. Ustal miesiące uwzględnione w podstawie wymiaru zasiłku chorobowego. Na ogół jest to 12 miesięcy poprzedzających miesiąc, w którym powstała niezdolność do pracy. Zdarzają się jednak wyjątki. Krok drugi. Ustal składniki wynagrodzenia uwzględniane w podstawie zasiłków. Do podstawy wymiarów zasiłków zaliczamy składniki, od których odprowadzono składkę na ubezpieczenie chorobowe, z wyjątkiem tych, do których pracownik ma prawo w czasie trwania absencji chorobowej. Krok trzeci. Stałe składniki wynagrodzenia przyjmij w kwocie określonej w umowie o pracę, należnej w miesiącu, za który przysługują. Krok czwarty. Zmienne miesięczne składniki wynagrodzenia przyjmij w kwocie faktycznie wypłaconej, chyba że zostały one pomniejszone za czas nieobecności. Uzupełnij składniki zmienne do czasu nominalnego, to znaczy podziel przez liczbę dni przepracowanych, a następnie pomnóż przez liczbę dni przypadających do przepracowania w danym miesiącu. Krok piąty. Zsumuj stałe i zmienne miesięczne składniki wynagrodzenia z wybranego okresu, a następnie podziel je przez 12 miesięcy. Krok szósty. Kwartalne składniki wynagrodzenia uwzględnij w podstawie wymiaru zasiłku w wysokości 1/12 kwot wypłaconych pracownikowi za 4 kwartały kalendarzowe poprzedzające miesiąc, w którym powstała niezdolność do pracy. Krok siódmy. Składniki wynagrodzenia przysługujące za okresy roczne uwzględnij w podstawie wymiaru zasiłku chorobowego w wysokości stanowiącej 1/12 kwoty wypłaconej pracownikowi za rok kalendarzowy poprzedzający miesiąc, w którym powstała niezdolność do pracy. Krok ósmy. A teraz dodaj do siebie przeciętne miesięczne wynagrodzenie ustalone ze składników miesięcznych oraz 1/12 kwot wypłaconej premii kwartalnej i 1/12 kwot wypłaconych składników rocznych. Krok dziewiąty. Od uzyskanej w tej sposób sumy odejmij 13,71%, sumę składek na ubezpieczenie emerytalne, rentowe i chorobowe opłacane przez pracownika. I podstawa zasiłkowa gotowa. Możesz teraz ustalić dzienną stawkę zasiłku.